Witam gorąco wszystkich, ja jestem dariis i zapraszam Was na kolejny odcinek serii Survival na mapie Korpi. No i tak jak obiecałem, dzisiaj mamy odcinek, w którym dowiemy się, ile kosztuje paleta ropy tutaj, która się tu nam naprodukowała. Tak to wygląda. Także <clears throat> weźmiemy sobie jedną paletę, załadujemy, żeby było wiadomo, że jest jedna i ile pieniążków dostaniemy. Tak z ciekawości zrobię jeden kurs, a później będę ładował wszystkie beczki, wywiozę na sprzedaż, no bo na razie nie potrzebuję do przeróbki, ponieważ jeszcze nie ma. No, potrzebuję teraz uzbierać pieniążki, żeby kupić rafinerię. Na razie jest tylko pompa, która mi wydobywa ropę, a trzeba rafinerii, żeby ją uszlachetnić, przerobić ją na diesla, czy benzynę, czy jakieś inne komponenty, paliwo pochodne, więc na razie jest jak jest. Teraz sprawdzimy, jaka to będzie cena. Sam jestem ciekawy. Zobaczymy, ile to ma pojemności. Czy to ma 1000 litrów, czy więcej może. 500 litrów, ok. 500 litrów, ale jest czuć ciężkie. Teraz zobaczę, ile to waży. 850 kilo, no nieźle. Dobra. O, wziąłem jedno, już się następne pojawiło. Czyli no szybko się to przetwarza. Trzeba będzie pewnie jeszcze beczki przywieźć. Za chwilę popatrzymy na to wszystko, jak to się będzie przedstawiać. No. Dobra. Okidoki, to można przypiąć. Jednak dobrze nie zapiąłem, włożyłem tej palety. Ona tu jakoś się... A, bo ona nie weszła w środek. Dobra. Jakoś to będzie. To jest tylko kawałeczek do przejechania, więc nie będę jakoś tam ubolewał. No i w dzisiejszym odcinku tak <clears throat> zastanawiam się, bo chciałem sobie zrobić upgrade'a na kosiarce. Dlaczego? Ponieważ no, wiecie dobrze, że to dużo polega teraz na początku polegam na początku na trawie. O, polegam na trawie. To jest jako główny dochód, ta kiszonka. Uwaga, chwila prawy.
Ile? 30, 374 tylko. Ło, to my tutaj będziemy mieć troszeczkę pod górkę. Dobra, czyli <laughs> z samej ropy nie opłaca się sprzedawać. O, czy to w ogóle jest sens jeździć z tą ropą? Nie lepiej ją zmagazynować? To w takim razie... No bo tak, ile tu mi palet wchodzi? Raz, dwa, dwie palety, cztery palety mi tu wejdą. 4 razy 3 to jest 1200. No więcej, tam będzie z 1500 za jedną dostawę. A gdzie jak węgiel przywiozę, to mam ponad 6000. Ostatnio było 5. No. Nie wiem, na razie tego chyba nie będę wywoził, bo to będzie bardziej opłacalne, jeśli to <laughs> zostawię, bo mam nadzieję, że się szybko uzbiera ta kwota tych 80 tysięcy i kupię tą rafinerię, nie? Jeszcze się tylko upewnię, czy dobrze mówię. 80 tysięcy, żeby później nie było, że będzie jakiś ząg. Dużej rafinerii nie potrzebuję, mała wystarczy na początek, później ewentualnie będzie można zmienić na większą. To jest mała rafineria, 70 tysięcy. A, no to byłaby fajna niespodzianka. <laughs> Dobra. Okej, no to dobra, to na razie myślę, chyba to zostawię. Tak jak mówię, nie będę z tym ruszał. Na razie powożę węgiel drzewny, muszę tamte skrzynki wywieźć. Aha, jeszcze, no właśnie odnośnie tej trawy. Zmienić kosiarkę na większą. Tylko teraz tą, którą planuję kupić, ona nie wiem, czy będzie mi kosić trawę dziką, łąkę, czy tylko i wyłącznie na wytypowanych polach. Także ja... A nie wiem, czy to teraz kupować jeszcze, czy zbierać bezpośrednio pieniądze. Dobra, inaczej, zrobimy tak. Ile się uda dzisiaj pieniędzy pozbierać, to zobaczymy na koniec odcinka. Na razie tak, wywiozę węgiel drzewny, wywiozę te skrzynki z tymi, co tam się porobiły z ogródka i trochę drzewa poprzewożę. Zobaczymy na koniec, jak to będzie wyglądać. Może jednak wywiozę trochę tej ropy, jeśli trzeba będzie, a jak nie, no to tak jak mówię, tutaj przywiozę tutaj drzewa, żeby było znowu na węgiel drzewny jakieś dudki. I myślę, że może w przyszłym odcinku lub, co wątpię, w tym jeszcze nie, ale na przyszły odcinek już może być szansa zakupu tej rafinerii, postawienia tej rafinerii. Ja się tylko sprawdzę, ale chyba tutaj wszystko wywiozę, mi się wydaje, z tego. No, raczej nic nie będzie. No tutaj nic nie ma, dobra. A łączka wygląda już tak, bardzo ładnie. Z góry. O, pięknie się prezentuje. Śliczna jest.
No. Dobra. No to tak. Nic innego mi nie pozostaje, jak tylko się chwycić roboty. Także mniej więcej plan wiecie, jaki mam na dzisiaj. Więc ja się biorę za robotę i przyspieszamy.
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. 'Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls 'cause I'm not in the mood. But then I cut myself off from the rest of the room. I know that time can heal it all, if you're patient, and soon it can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn it hurts, man. I could feel all of the turbulence and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it. This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy. I need some silence, please, you're all too loud. You don't speak quietly, opinions violently thrown across every surface. It makes me nervous, is the world honestly burning? That's all I'm learning. Hope that we can make a turn and start reversing all our minds and put the work in. We got some work, man. I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. 'Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through. Gotta get through this, life is a nuisance, tie up some loose ends. I try to be human, find a solution, my evolution. A place like this, it didn't exist, we made it like this. So you can go pick the bad or the good, got a glass halfway. And I know it's easier to hide than just to lay low. Not everyone in life has got a halo. I'm standing in the red inside a payphone. Just wanna break, no, I'm not gonna give in. Take a last shot, Michael J. Win. No, I'm not a robot, I'm in my own skin. Never get lost when thoughts pull you in. I miss the old you, we died with a purpose. All the energy around me felt nervous, scared I would pop off fast to the surface. Had to cut it off before you made me worthless. Torn apart, I've been torn and scarred. I had a given art, but now I'm thinking smart. I'm keeping up my guard, I'm hiding every card. A royal flush of love, you never know what's hard. With a back to the mat, gonna see where I'm at. I'ma fight like I'm mad, I'ma be something that they can never be me. Nice try, but they'll see I achieve everything while they stay salty. I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. 'Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through. I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again.
Yeah. You ain't see me activated. You better hope that you never see me agitated. I think about my actions, plan them out, evaluated. That's how I end up on the top, man, I'm calculated. My mind's a weapon, my body is the engine. I'm never second guessing, I just do what I was destined. 'Cause I feel I got the blessing, persistence and obsession. That's how you keep progressing, I already learned that lesson, yeah.
I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again. You can't stop what's moving. You can't stop what's moving. I'm changing my life, and I won't look back ever again.
No fear, see clear, you deserve to be great. I know it feels like things get in your way. Push through those walls and the others will fall. Sit up, stand tall, you can get through it all. I need some energy, anxiety's no friend of me. I have a short memory, I don't really remember things. That's how I move on, that's how I stay strong. A new day's on, I'll keep moving right along. And I feel like the pain in the past, it needs to stay in the past. You gotta take off the cast. I wanna feel like I'm a new person. I wanna have clear vision and purpose.
And I feel like the patient lasts. If you can move on and past the things that make you feel bad, and you could change in your brain, I'm certain.
No i proszę.
I've done it.
Robota wykonana. To, co mówiłem, to zrobiłem. Widzę, że tu się na nowo już drzewo, węgiel drzewny pojawia. No 24-25 tysięcy, no ładnie. Ładnie. Mam nadzieję, że z tego jakiś pieniądz będzie, bo na razie ta cena za to węgiel drzewny jest naprawdę niska. No a z tym, to tak jak mówiłem, będziemy musieli poczekać. Na razie nie wiem, to nie ma sensu, żeby to jakoś się produkowało. W każdym razie trzeba tutaj beczki jeszcze przywieźć. Także ja tu dowiozę beczki jeszcze. I tyle. No i jutro będzie znowu dzień. Myślę, że będzie do koszenia trawa, bo się wezmę za koszenie trawy. I teraz tak, jak mówiłem, że muszę spróbować ten nowy sprzęt do koszenia trawy, aczkolwiek tak jak również wspominałem, obawiam się, że nie będzie kosić tej łąki, tylko pola wytyczone, więc <laughs> nie wiem, na razie chyba się wstrzymam z zakupem, bo nie chcę sobie na razie odciągać pieniędzy, bo zależy mi na tym, żeby zacząć zarabiać na tej ropie, bo wydałem dość dużo pieniędzy, a jeszcze muszę wydać. Więc tak będzie sytuacja wyglądać. Tutaj widzę już coraz więcej tych jajek jest. Bardzo mi się to podoba. No i soja, soja. Kiedy ta soja będzie, to nie wiem też. Pierwszy raz mam soję, więc najszybciej to owies urósł, z tego co kojarzę. No a tutaj mi tu się ładny krajobraz szykuje, więc ja może sobie tutaj ten teren wykorzystam pod pewną rzecz, bo mi się to podoba. Tu albo trochę tam dalej, ale myślę chyba tutaj. Jest ładnie. Ładnie wysunięty widok. Pięknie to wygląda. Dobra. To będzie tutaj, tak myślę. Jak mi się uda. <laughs> Zobaczymy. Dobra. Myślę, że na ten dzisiejszy odcinek to chyba wszystko będzie. Nie będę na razie nic więcej przedłużał. Tak jak mówię, muszę dozbierać jeszcze 40 tysięcy potrzebuję, żeby zakupić rafinerię. No i myślę, że później już powinno iść z górki. Taką mam cichą nadzieję. No, także pozdrawiam gorąco, dzięki za uwagę, dzięki, że jesteście. No i do następnego odcinka. Na razie, cześć.